Oh mamma mia, oh mamma mia.
Owsianeczka na śniadanie. Owsianeczka na śniadanie. Kto jest grzeczny, ten ją dostanie. To ją dostanie. Mm, dobre. Owsianeczkę robimy tak. Najpierw płatki owsiane wsypujemy do garnka i troszkę wody wlewamy, a potem to podgrzewamy. Następnie mieszamy i mieszamy. W międzyczasie kroimy jabłuszko, łupiemy orzeszki, wsypujemy wszystko do jednej miseczki. Najlepiej, żeby miała uszko, tak jak ja mam tu uszko. Na koniec dajemy jedną albo dwie łyżeczki miodu. A gdy zjemy wszystko, nie mamy już głodu. Pa, pam, pa, pam. Owsianeczko smaczna na śniadanie. Kto grzeczny, ten dostanie. Pa, pam, pa, pam. Do popicia mamy kawę.
Z mlekiem. Hmm. A kawę parzy się tak, że się wsypuje łyżeczkę do kubeczka. A potem zalewa się wrzątkiem. A na koniec dolewa się troszkę mleczka, żeby była fajna kaweczka. Fajna kaweczka! Taram, tadam, tam. Nie idę dzisiaj do pracy. Boli mnie głowa od tego hałasu tam, w tej dżungli. Dzisiaj pójdę do lekarza? Nie wiem. Będę miała siłę. Będę sobie leżeć cały dzień w łóżku. I będę jadła tą owsiankę przez cały, cały dzień. Tadam, tadam. Radźcie sobie tam beze mnie. Taram, tadam. Tadam, tadam. Jak to jest dobrze mieć wolny dzień. I owsianeczkę jeść cały dzień. I kaweczkę pić cały dzień.